Ten odcinek chciałbym zadedykować zarówno kierującym samochody, jak i rowerzystom. Tym pierwszym, żeby wysiadając z samochodu uważali na to, co się dzieje, ponieważ bardzo często to, w jaki sposób otwierają drzwi, może się skończyć bardzo niebezpiecznie dla rowerzystów. Problem ten jest znany na całym świecie, doczekał się nawet swojego określenia od angielskiego słowa door, czyli drzwi, dooring, czyli złe otwieranie drzwi. Temu służą nawet kampanie tworzone w wielu miastach na świecie.
Move too close to the parked car and boom, the death.
Nie wiem, czy wiecie, ale jest coś takiego jak holenderski sposób wysiadania z samochodu. Polecam go wszystkim kierowcom, żeby bardzo uważnie i bardzo ostrożnie mogli wysiadać z samochodu. Jest to bardzo proste. Zazwyczaj wysiadając z samochodu robimy to w najprostszy sposób, czyli wyciągamy lewą rękę i otwieramy. Holendrzy, Holendrzy są uczeni we wszystkich szkołach jazdy otwierania w sposób jeszcze prostszy, a jednocześnie bezpieczniejszy. Prawą ręką. Gdy wyciągamy prawą rękę, naturalnie odwracamy się i widzimy wszystko, co się przed nami dzieje. Czemu ma to służyć? Przede wszystkim temu, żeby wymusić na sobie taki nawyk wysiadania w sposób umożliwiający bezpieczną obserwację drogi. Wyciągając prawą rękę, naturalnie odwracamy się w ten sposób, żeby obejrzeć się w obie strony i patrzeć, czy nic nie jedzie. Przede wszystkim rowerzyści. Drodzy kierowcy, witajmy się prawą ręką.